Staraj się łączyć czytanie na przykład z jakimś tworzeniem, pisaniem, czy może właśnie po prostu wykorzystywaniem tej energii na przykład na, jakie, na jakąś pracę, czy na takie coś po prostu, bo na przykład jeśli będziesz cały czas czytał, to wyobraź sobie, że tak jakby czytając ładujesz swoją baterię, zdobywasz takie jakby wiedzę i jeśli będziesz cały czas ładował baterię, czyli po prostu powiedzmy swój mózg, no to gdy będziesz cały czas ładował, no to go przeładujesz. Więc staraj się po prostu ładować swój mózg poprzez czytanie i zdobywanie właśnie wiedzy i potem właśnie zawsze po czytaniu staraj się wykorzystać tę energię na przykład na tworzenie, czy opracowanie, czy budowanie jakiejś relacji poprzez rozmawianie, czy poprzez pisanie po prostu nawet z kimś i po prostu utrzymuj taki balans, że na przykład właśnie zdobywasz tą energię poprzez czytanie i później na przykład to wykorzystujesz, ponieważ jeśli właśnie cały czas będziesz czytał, to niestety może to spowodować do tego, że twój mózg będzie przeładowany i na przykład ta wiedza w ogóle będzie tak jakby zanikała, więc po prostu staraj się tak nie robić i na przykład nawet taka godzinka czytania dziennie to naprawdę starczy i potem na przykład wykorzystuj tę energię właśnie z czytania na przykład na jakieś tworzenie i uwierz mi, że twoje rezultaty będą o wiele lepsze i właśnie staraj się po prostu to łączyć i nawet jeśli jeszcze nie zacząłeś czytać, to serio polecam, warto jest zawsze zacząć czytać, nawet te dwadzieścia minut dziennie, tak z dwa, trzy razy będzie naprawdę spoko opcją i możesz po prostu potem to, co przeczytałeś, przedstawić na przykład w jakimś filmiku i nie musisz go publikować, możesz go na przykład opublikować na niepublicznym, na YouTubie, żeby po prostu zwolnić swoją pamięć w telefonie i uwierz mi, że takie czynności po prostu będą zwiększały twoją świadomość, będą po prostu ulepszały cię jako człowieka i po prostu też twój balans energetyczny będzie po prostu w dobrej kondycji. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.